Ostatni akord drugoligowych zmagań, 34. kolejka, godzina 17:00. Garbarnia Kraków podejmuje u siebie Olimpię Elbląg. Na to spotkanie serdecznie zapraszają Państwa i Artur Baster.
Wojciech Ruśniak.
Ciekawy też mecz z perspektywy Bartłomieja Mruka, który rozgrywa ostatni mecz w barwach Garbarni Kraków. Podpisany kontrakt, o tym już nieraz mówiliśmy, z Pogonią Szczecin. Od 30 czerwca miał być już piłkarzem Pogoni Szczecin, a tymczasem pierwszy gol i od razu pierwsza akcja, pierwsza sytuacja i gol dla zespołu z Elbląga.
Po raz kolejny odrzut z autu rozpocznie zespół Garbarni. Oj, teraz tutaj Szewczyk!
Oj, teraz no karny.
Rzut karny! Mamy jedenastkę. Faulowany Szewczyk.
Sędzia tej decyzji nie cofnie. Okazja, by wyrównać stan tego meczu. Kowalski, ależ duży spokój. 1-1, Garbarnia remisuje z Olimpią Elbląg. 21. minuta tego meczu.
Potwierdzeniem jest stały fragment gry. Potrafi.
Oj, to może być nawet bezpośrednia bramka. Teraz nie wiem, czy to Bartłomiej Mruk zdobył tego gola, czy też
Jakub Kowalski!
Jakub Kowalski, czy ta piłka już była zagarniana za linii końcowej.
Kowalski teraz na krótko rozegranie, będzie okazja i mamy bramkę 3-1. I zobaczmy, bramkę zdobywa Donatas Nakrosius. Bardzo przytomne i sprytne zachowanie Kowalskiego. No naprawdę można tutaj chwalić zespół Garbarni. Ależ teraz tutaj ryzykowne podanie Masiudy i teraz okazja dla właśnie Kiełtyki. Mijaj, to musi być karny!
Kiełtyka i to będzie rzut karny.
To musi być karny! Zobaczymy, jak wykonany zostanie ten rzut karny. Węger!
Zobaczmy, jest bardzo podobnie wykonana jedenastka jak w pierwszej połowie. Kowalskiego.
City akurat.
Garbarnia Kraków, końcowy gwizdek 3-2 pokonuje Olimpię Elbląg.